Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i właśnie się znajduję na peronie trzecim stacji kolejowej Toruń Wschodni. I z dobrych informacji mam jedną wiadomość. Tam mamy dworzec i jest on już gotowy. Dziękuję bardzo, z miejsca wydarzeń. Nie no, dobra. Zerknijmy sobie, jak on wygląda w środku. W środku faktycznie nawiązuje charakterystycznie do samego Torunia. Mamy łazienkę bezpłatną, mamy też kasę biletową i windę dla osób z niepełnosprawnościami oraz miejsce do oczekiwania na osobę, która nam pomoże przejść, jeżeli jesteśmy na wózku inwalidzkim, bądź też osobami, które mają problemy z poruszaniem się. Mamy po prostu wyznaczone miejsce, gdzie czekamy na obsługę samego dworca, który nas zaprowadzi na poszczególne perony. Bo przypominam Wam, że tutaj nie ma wind na perony, tylko i wyłącznie przejście podziemne, które ma tylko i wyłącznie schody. Natomiast jest też przejście naziemne, z którego nie wolno korzystać bez obsługi samego dworca i samej stacji. Także takie ciekawostki. Toruń Wschodni jest już gotowy, jeżeli chodzi o dworzec. Jeżeli chodzi o tory, no to jeszcze sobie chwilę poczekamy, aż znajdą się środki, ale w tym temacie też już są realizowane prace i jak dobrze pójdzie, to może w przyszłym roku nawet rozpoczną się prace przy przebudowie. No zobaczymy. Najpierw muszą być fundusze, a później będzie wszystko realizowane. Więcej informacji na temat Torunia Wschodniego i różnych inwestycji z całego tego miasta mogliście ostatnio zobaczyć na kanale Awizonosz w Okiem Awizonosza. Cześć!